Zmieniły się zasady rejestracji samochodów osobowych w starostwach powiatowych. Ustawodawca wyszedł naprzeciw oczekiwaniom i zniósł obowiązek posiadania kart pojazdu oraz naklejek kontrolnych. Z sytuacji natomiast nie mogą być zadowoleni działacze samorządowi, bo uszczupli to dość znacznie ich budżety.
4 września tego roku ustawodawca zmienił prawo o ruchu drogowym i nie jest w tej chwili już wymagane, że przy pierwszej rejestracji Wydział Komunikacji wydaje książkę pojazdu i nalepkę kontrolną na szybę. Pozwala to zaoszczędzić koszty rejestracyjne dla naszego petenta o 94,50 groszy. Jest to kolejne uszczuplenie, nie pierwsze, tylko kolejne uszczuplenie dochodów własnych powiatu, bo powiat zarabiał na rejestracji samochodów, na wydawaniu dowodów rejestracyjnych, prawo jazdy. Myślę, że będzie to około miliona. Nie ma jeszcze dokładnie statystyk, ale analitycznie żeśmy policzyli, ile takich nowych rejestracji jest. No to myślę, że będzie to kwota około miliona na rok.
Pracy w Wydziale Komunikacji z tego tytułu nie będzie mniej.
Jeżeli chodzi o samą pracę, to nie odciąży nas od pracy, bo obróbka dokumentów jest dokładnie taka sama. Może to skróci o minutę czas pobytu petenta przy okienku, ale mamy dodatkowe dołożone inne obowiązki, które również nakładają wzmożoną pracę.
Starostwo z tytułu rejestracji pojazdów do tej pory osiągało przychody na poziomie 4 milionów złotych na rok.